Halo, halo. Czujecie te rytmy?
W każdym razie
To są rytmy nadchodzącego festiwalu. Oh yeah.
święta, święta już padły, święta zostały ściągnięte dropem. Natomiast to, co się będzie działo, to jest sylwester. Już za kilka dni sylwester.
Yes!
My właśnie skończyliśmy najdłuższą w naszej karierze sesję nagrywania na żywo i w ten oto sposób chcieliśmy złożyć wam życzenia, życzenia najlepszego nowego roku, coraz więcej gier StarCraftowych, coraz więcej oglądania Yegalisk Show i coraz więcej kochania nas na YouTubie, ponieważ to właśnie motywuje nas do pracy, to jest naszym motywatorem największym.
Tak jest!
A zatem wszystkiego najlepszego w nowym nadchodzącym roku.
No i znowu wyczerpałeś wszystkie życzenia, ja muszę coś powiedzieć mądrego, w takim razie co mam powiedzieć mądrego? Przejdźmy od StarCrafta do normalnego życia, mam nadzieję, że się chociażby trochę wyśpicie, ja planuję się wyspać w nowym roku, sam sobie, tak, wyspać się. Czasami trzeba spać.
A ja mam dyżur w pracy. Ja mam dyżur w pracy.
Masz dyżur pracy. No oprócz tego, co jeszcze?
Poważnie.
Życzymy wam sukcesów, sukcesów nie tylko w grach, ale może w życiu prywatnym. Życzymy wam e, ciepła. Ciepła się to odrobinę przyda, w tym Mercedes, tak.
I Mercedesa. Mercedes pomaga utrzymywać ciepło w sercu.
Tak, tak. Moja mama mi mówiła, że z kimś się wyhajtać, to z Villą Mercedes i może to, tego wam właśnie, <laughs> tego wam właśnie życzę. Także yy, zachęcamy was do, do oglądania jeszcze następnych replay, nie tylko naszych, dlatego że w internecie jest tego masę, masę, masę. Yy, może tego, tego nigdy nie zrobiliśmy.
Natomiast
Może przyjdźcie nam, jeśli widzicie coś, że jest super świetne, tak? No bo my tutaj... M L G się zaraz za chwilę zakończy.
przysyłają... Znaczy, te, faktycznie, ludzie czasem przysyłają swoje gry, natomiast e, były w sumie różne takie jakby opinie o tym, jak wychodzi e, tydzień z grami widzów. Jeśli zauważyliście w necie jakąś taką wyczesaną grę autorstwa Idry czy innych graczy, których kochacie, przyślijcie.
Ale no... Tak, no, no generalnie rozmawiajcie z nami, będziemy rozmawiać z wami, tak?
Pojawi się na antenie prawdopodobnie.
Mamy jakieś pomysły na, na, na show, mamy pomysły na, na to, co streamować, co kastować, natomiast no na przykład dzisiaj ten mecz był zupełnie spontanicznie ostatni, który wyszedł yy, z przypadku i mamy nadzieję, że tych przypadków będzie więcej i lepszych.
A zatem zawsze jesteśmy otwarci na wasze głosy i chętnie przysyłajcie.
Piszcie do nas, kochajcie nas i trzymajcie się w nowym roku.
Dokładnie tak. A zatem pozdrawiają Yegwen i do zobaczenia w następnym roku, do zobaczenia we wtorek o dwudziestej.
Szampańskiej zabawy. Czarny. Pa!
Bright light city, gonna set my soul, gonna set my soul on fire. Got a whole lot of money that's ready.